Przed otwarciem poniedziałkowej sesji nagrody starosty bełchatowskiego w wysokości od 1000 do 2000 zł otrzymało wiele osób, a także zespoły ludowe i orkiestry dęte, które reprezentowały nasz powiat na wielu konkursach i festiwalach ogólnopolskich. Najwyższe nagrody otrzymały orkiestry z Suchcic, Chabielic oraz Dobrzelowa, a także zespół ludowy Kurnosianki. 2000 zł trafiło również do Rafała Pierzyńskiego, studenta Uniwersytetu w austriackim Linz, jednego z najbardziej utalentowanych tancerzy młodego pokolenia w Polsce. Jednym z ważniejszych punktów czwartej sesji Rady Powiatu było rozpatrzenie uchwały w sprawie zamiaru likwidacji niektórych szkół.
To na razie zamiar likwidacji, to nie jest jeszcze likwidacja, to jest uchwała o zamiarze likwidacji kilku szkół, do których nie było naboru już od roku 2004 bądź od roku 2008. Czysto porządkowa sytuacja, czysto porządkowa uchwała, nie tracimy ani uczniów, ani nauczycieli. Po prostu szkoły, które nie dokonywały naboru, można powiedzieć, że były tak nawet quasi, można powiedzieć, były martwymi szkołami, nie funkcjonowały w naszym systemie, a funkcjonowały jako jednostki organizacyjne, jako jednostki, które były przypisane do poszczególnych zespołów szkół ponadgimnazjalnych. Czyszcząca uchwała porządkująca sieci szkół.
Jak zapewnia naczelnik Wydziału Edukacji, żadne normalnie funkcjonujące szkoły z terenu miasta i powiatu nie będą zamknięte. Natomiast w szkołach zawodowych planowane są innowacje w metodach nauczania. Jednak jak na razie według Arkadiusza Kubika za wcześnie na konkrety. Wiadomo tylko, że chodzi o to, aby szkoły zawodowe bardziej otwarcie i mobilnie podchodziły do specjalności rynku pracy. Jednym z kolejnych punktów posiedzenia było rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie uchwalenia regulaminu organizacyjnego w bełchatowskim starostwie. Jedną ze zmian, jakie zaszły w tym regulaminie, jest połączenie niektórych wydziałów. Do fuzji doszło m.in. w Wydziałach Strategii i Rozwoju Powiatu oraz Wydziale Promocji.
Ja zobowiązuję się, bo prawdopodobnie właśnie mnie zostanie powierzona funkcja prowadzenia połączonego Wydziału Strategii i Rozwoju Powiatu i dotychczasowego Wydziału Promocji w jedno. I tak jak mówię, gwarantuję to dobre funkcjonowanie i dobre wykonywanie obowiązków w ramach tego jednego wydziału.
Czy ma Pani w tym momencie jakieś plany i pomysły co do promocji powiatu bełchatowskiego na terenie kraju, jak i nie tylko?
Do zadań Wydziału Strategii i Rozwoju Powiatu nie dochodzi wyłącznie promocja powiatu, ale również współpraca z regionami. Ja mam swój pomysł na działania w obu tych kierunkach. Nie chciałabym o nich mówić w tym momencie, ponieważ sprawa zarówno promocji powiatu i współpracy z regionami to bardzo ważne zadania powiatu. Chciałabym skonsultować je przede wszystkim z zarządem, ale również w szerszym gronie. Wyobrażam sobie promocję powiatu nie tylko jako promocję starostwa powiatowego, bo przecież powiat To tak naprawdę kilka gmin, które tutaj funkcjonują i to w ten sposób chcielibyśmy promować powiat. Natomiast współpraca regionalna, w moim odczuciu do tej pory nie mieliśmy planu na ten zakres działalności. Uważam, że powinniśmy skupić się na kilku działaniach, konkretnych działaniach, tak aby powiat faktycznie odnosił korzyści z prowadzonej szeroko współpracy z regionami.
Punktem obrad, który wywołał największe poruszenie wśród radnych, było uchwalenie budżetu powiatu na rok 2011. Jeden z najbardziej aktywnych radnych opozycyjnych, MarcinRzepecki, uważa, że budżet powiatu, tutaj cytat, jest zbyt statyczny i mało rozwojowy w porównaniu do budżetu miasta.
Fakt jest taki, że w tym budżecie nie mamy praktycznie żadnego dynamizmu. Został stworzony w taki sposób, by administrować jedynie powiatem przy pomocy środków, które spływają do tego powiatu z funduszy krajowych lub na zadania celowe. Niestety brakuje tutaj aplikacji o środki zewnętrzne. Zarząd powiatu mówi, sam przyznaje, że nie posiada planu dotacji z funduszy celowych na 2011 rok. Mówi o tym, że jak się pojawią środki, to będzie aplikował, wymieniając tutaj na przykład Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, w którym aplikować o nic nie trzeba składać, należy tylko składać wnioski, jeżeli one są merytorycznie dobre, to wówczas przyznawane są środki. Tam znajdują się dotacje na poziomie 99%, 90%, 80%. My z tych pieniędzy nie korzystamy. Ja złożyłem interpelację, pytając zarząd powiatu, czy na przykład korzysta z bardzo prostych do uzyskania środków na edukację ekologiczną, a zarząd mi odpowiedział, że w całym 2010 roku uzyskał 48 tysięcy złotych na ten cel. To podejrzewam, że koszt utrzymania jednego z wydziałów jest droższy wielokrotnie miesięcznie niż całe środki uzyskane. Na przykład na zadania z zakresu utrzymania terenów zielonych nie składano żadnych wniosków. Więc enigmatyczne wyjaśnienia pani naczelnik, że będziemy składać do programów, o których nam dzisiaj nie może powiedzieć, no to jest kpina.
Przeciwne zdanie ma starosta powiatu Szczepan Chrzęst.
To znaczy, ja chcę powiedzieć panu, że nigdy nie będę dążył do tego, żebyśmy mieli się ścigać w zadłużeniu między miastem a powiatem. Natomiast nawet radny Rzepecki, występując z takim zapytaniem, wie dobrze, że inaczej formują się dochody, jeżeli chodzi o samorządy gminne. Mam na myśli gminy wiejskie, jak i gminy miejskie, w tym miasto Bełchatów, a inaczej są dochody formułowane, jeżeli chodzi o samorządy powiatowe. Przeważnie są to dotacje, subwencje, natomiast sprawy, jeżeli chodzi o bezpośrednio, dotyczą CIT-u i PIT-u i to właściwie tylko o tym możemy dyskutować. Natomiast ja powiem szczerze, 3 lata temu może też bym zadawał takie pytania jak pan radny Rzepecki, bo też się zastanawiałem, że nie ma żadnych inwestycji. Później wyszło, że 90% inwestycji powiatowych jest realizowane z tak zwanych nadwyżek. Wiadomo, że te nadwyżki przychodzą wtedy, spływają środki, o które aplikowano wcześniej i cieszę się, że biorąc pod uwagę pewne informacje, które posiadam na temat wykonania budżetu, na pewno takie środki się znajdą.
Ciekawostką jest, że za budżetem na rok 2011 głosowało 3 radnych Prawa i Sprawiedliwości, a 2 było przeciw.
Czy to jakiś rozłam w lokalnych strukturach PiS-u? Tego póki co nikt nie chce komentować.